A cóż tu się dzieje? Cóż to za wydarzenie, że na... że na moim dworze takie wielkie zgromadzenie Witajcie! Rozumiem, że przybyliście z darami do mnie bo ja lubię takie... lubię takie wizyty kiedy przychodzą w gości i dają mi, bo ja tak lubię złoto, brylanty. Ach, długo by mówić. No, są trzy <śmiecki> Ja, byłem, ja To, co to, to, co przysporamy. No exactly. ja to, co przysporamy. No to, co przysporamy. My zdążamy przysporamy. To, co No To, Jezusowi. Jezusowi. Z Dalekiego Wschodu trzech władców tamtych narodów szukało króla. I oto prowadzeni przez gwiazdę trafili do pałacu Heroda. Cel swej podróży jemu oznajmili i lękiem go przepełnili, że nadchodzi pan nad pany. Mało tego jest już dany. Gdzie jest swój doradca? Król Herodzie! Nie wiem, co się dzieje. Król Herodzie! Tak? Król Herodzie, ze wschodu mężczyzny przybywają. Jakieś raminy nam ogłaszają. Mówią, co? że jakieś dziecię zostanie królem na całym świecie. Co za pomysły! Groźne i głupie. Po moim trupie. Po moim trupie. Nie pozwolę. Mówią, że synem jest zdany. Ty? Ojej, jak ja nie lubię, kiedy psują mi plany, przecież mieliśmy dzisiaj bawić się, pląsać, miałem być tańcem pijany, a tu co? Drogi Herodzie, nie chcę się wtrącać, ale może by tak załatwić sprawy. Dobra, dobra. Niech tu dobrej Niech wejdą. Co ja mam im powiedzieć na przywitanie? Bardzo mi niemiło, na przykład. No ale zobaczymy. Dyplomacja. Witajcie, witajcie. Ostrożnie panowie, witam was na moim dworze. Witaj królu. Przybyliśmy tu z daleka, by dać kołd władcy z wiek wieka. Gwiazda nas tu prowadziła. Wyszcie. W chmurach O, trudno, kr nie wiem o co chodzi. Widząc wieżę y, zamku tego, y, tu się spodziewamy znaleźć król. Pokaż Panie dziedzica swego niedawno narodzonego. Jakiego dziedzica? Nic o tym nie wiem. Jakie dziecko? Nie wiem, mówcie więcej o tym dziecku, kim jest ono. Drogi chłopcy, nie chcę się wtrącać, może ja coś na to poradzę. Idąc tutaj, spotkają kapłanów zajętych módłami. Przekazać śmiałem więcej. Wracam z pismami. Co to są pisma? Są tu wyjaśnione. Są proroctwa wielkie. Proroctwa. No ciekawe. Posłuchajmy w takim razie, panowie. Wielki Zachiariasz, prorok pański, woła, aby usunąć ból i smutek z czoła. Bo już niedługo na Górnym Cyjonie zasiędzie Mesjasz na Dawida tronie. Izaasz mówi, że Bóg takim cudem ogłosi przyjścia Zbawcy między ludem, I narodzi się On na ten świat panny oraz, że będzie Emanuelem zwanym. Widzicie z tego drodzy przyjaciele, że wiadomości tych bardzo niewiele, a wszystkie mm, mylne, niejasne i ciemne, szukać Go po tych znakach byłoby taremne, to bajki, bajki. Ale tutaj zaś mamy o przyszłym Mesjasza? Tak napisane w księdze Michaasza. Ty Betlejem, frata maluczkie Betlejem? Jakaś dziura! Nie jesteś gorszy od innych miast ludzkich? Z ciebie wynijdzie wód całej ludzkości? A wyjście jego od początku Ode dni wieczności Coś jeszcze? Tak, zaś według przepowiedni proroka Daniela teraz ma się narodzić władca Izraela. No cóż, czyli się narodził? Widzicie panowie, chyba koniec waszej wędrówki. Znaleźliście cel. Wiecie gdzie macie się udać? Do Betlejem. Nie wiem po co. W każdym razie, gdy dojdziecie, Powiedzcie mi prędko, co to jest za dziecie. Bym i ja także mógł pójść z pokłony. Teraz już kończę. Krótka moja mowa, bo coś mnie rozwolała głowa. Jesteśmy zawiedzeni. Myśleliśmy, że za chwilę zobaczymy tego, którego tak pragniemy poznać. A tu trzeba iść do jakiegoś Betlejem. Ja też jestem zdziwiony. Betlejem to. Zapadła dziura. Czyż takie dziecko może się urodzić w tak marnym miejscu? Król Herod powinien wiedzieć pierwszy od wszystkich o tak ważnej przepowiedni. Jakbyśmy nie przyszli, on by o niczym nie wiedział. Nie wszyscy poszukują prawdy tak jak my. Ale jeżeli nie zbadamy tego i nie pójdziemy do tego Betlejem. To nie poznamy prawdy. To wszystko jest rzeczywiście podejrzane. Ale masz rację, Melchiorze. Musimy tam iść, żeby później nie żałować, że może byliśmy o krok od źródła, a zrezygnowaliśmy z ostatniego wysiłku, ulegając pokusie. Więc chodźmy, bo szkoda czasu na gadanie. Betlejem jest tam. O, patrzcie! I nasza gwiazda też tam. Przed chwilą była tu, a teraz jest tam. Jesteśmy na właściwej drodze. Ośpi. O! Oh. Oh. Czuję w piersiach wielki ból. Co to za wieści? Straszcie się, boję. Ha. Narodził się nowy król. Konkurencja. Na nigdy na to nie pozwolę. Słyszałeś? Tak, panie. Sługowierny radź. Narodził się nowy król. Co ja mam teraz począć? Narodził się nowy król na twoim królestwie będzie. Na twoim tronie zasiędzie. Ha. Ja muszę go zgładzić. Przecież on niech tronu chce pozbawić. Muszę szybko znaleźć rozwiązanie. Najważniejsze zabić. Ale jak jego kryjówkę odnaleźć? Wiem panie. I skąd wiem, jak to sprawdzić, że chłopiec z Bogiem nazywany, który chce nam zabrać to, co wszystko mamy, jest właśnie tym, którego szukamy. Chce nam zabrać, co wszystko posiadamy, ale i tak tego nie odgadniesz. A Jezus i tak na Twoim tronie zasiędzie. A w takim razie trzeba zabić wszystkie dzieci w kraju. Zaraz wydam rozkaz. Zaraz rozkaz wydam. To najlepsze rozwiązanie. Nie bój się, nie lękaj się. Jezus, narodzony bogactw Twoich, nie chce. Nie chce Tego Tronu. On chce tylko zamieszkać w sercu każdego człowieka. Nie słuchaj Go, Panie. Tak, tak. Trzeba zabić, zabić wszystkie dzieci. Rozkaz już wydaje. Nie Ro tego królu. Hej, żołnierze moi. Przybądźcie tu do mnie na moje rozkazy. Wycofaj rozkazy, okrutna to zbrodnia. Nie, nie. Wydaje rozkazy i wykonują rozkazy, prawda? Tak, właśnie. Jest sprawa, panowie. Nowy król się narodził. Muszę zrobić wszystko, żeby nie dorósł do wieku dorosłego. Macie to sprawić. Bierzcie żelazo, bierzcie miecze. Niech krew dzieciątek ciecze nie może się ostać żaden. Bo on chce tron mi zabrać. Ruszajcie zatem! A, a. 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 Już jestem spokojny! Już mogę bawić się! Pławić! Jak ja ci się za to Oj, dobrze zrobiłeś, królu mój i panie! No pewnie, że dobrze! Odwaliłem tron? E, dobry pomysł to był! Heroda, są klejnoty, pałace... Moją jego dusza! Ja jestem tym, który w pieku przypadł w dziale. Opiekuje się nim. Moja jego dusza. A tak się bałem. A tu cóż, jak mi się ktoś nie podoba, leci jego głowa. Wybiła już twoja godzina, Herodzie. Przyszłam po ciebie. Już mi się nie wywiniesz. Kto tu mówi o śmierci? Coś mnie w darze drapie! Coś mnie w brzuchu wierci! O! O! Hej, hej! Herodzie! Królu! Chcesz umrzeć we śnie czy w bólu? Śmierć innym zadawałeś! Dziś tam się doczekałeś! Zamachnę się swoją kosą, a diabli ciebie do piekła poniosą! Nie, proszę, daj mi trochę czasu! Nie bądź mazgajem, nie płacz, zobacz, diabły już czekają i wydły nadstawiają. Ty zdrajco! Zdrajco jeden! Ratunku, ja się boję! Trzęsie się broda starego Heroda? O, jaka szkoda! Aaaaa! jaka szkoda! Daruj mnie, proszę. Przecież nie jestem jeszcze stary. To stucho kochana, zmień swoje zamiary. Oddał ci wszystko! Koronę, berło, tron, tylko oddal ode mnie zgon. Za łapówka dla śmierci nie do wiary. Za świecidełka mam zmienić zamiary. ale czy głupi? Od śmierci nikt się nie wykupi. Przychodzę nieproszona i niezapowiedziana. Tak samo po raka, jak i pana. Ha. Jak cię przekabacić? Nie chcesz złota, nie chcesz tronu. Kosucho kochana. Daj mi. Daj mi jeszcze chwilkę. Spójrz na me oblicze. Nie widzisz. Ja płaczę. Na nic płacz i rozpacz. Czasu nie mam wiele. Idziesz dziś na moje wesele! Da! Da! Oh. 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 Zaraz, ty ziomek! Chodź, to zły! O! mnie prowadzisz? Jak tu ciemno! Ciemno wszędzie! Głucho wszędzie! Co to będzie? Co to będzie? Będzie pokutował Za swoje przewiny Wiecz Czy da się po śmierci Zło zmienić Dobrze czyny Pamiętajcie kochani Czas krótki jest wam dany Więc zróbcie wszystko By nie był zmarnowany Nie przez wszystkie Chwile waszego żywota Panuje w sercu Miłość Szlachetność I cnota o to tak. my to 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 dzień. Dobrze, dzień. Dobrze, dzień. Dobrze, dzień. Dobrze, dzień. Dobrze, to jest. dzień. Dobrze, dzień. To Hvem er det? Czego ze snu na kolana? Cześć Romek. Co Cześć, Cześć, ty masz za znajomych na tym Facebooku? Co <grym> ty trzymasz chłopie? Coś strasznego.